Siemaneczko wszystkim, pozdrawiam serdecznie na wstępie. Sezon żniwny niebawem. Co dzisiaj mamy? Czerwiec. Czwarty dzisiaj chyba bodajże. Czwarty. Coś jeszcze miesiąc, półtora miesiąca i, i pewnie rzepak będzie się cięło. Stół do rzepaku wyciągnięty, ale to nie, po, <laughs> nie z myślą tą, że już go zakładać, tylko kombajn został odwrócony w drugą stronę. Robi się tutaj w nim elektryka. Tu było coś od początku źle pochrzanione i wszystko się od, od nowa, że tak powiem, podłącza. Bo jak się włączyło, załóżmy, krótkie światła, to były krótkie. Włączyło się postojówki, to były krótkie już. Postojówki krótkie, a jak dało się długie, to świeciły i długie, i krótkie. Tu, tu się strasznie nagrzewała żarówka i paliło zaraz żaróweczki to, nie? <clears throat> No i tutaj się właśnie robi to. Nie ma czasu nagrywać, ale tak po łebkach wam dzisiaj na, nakreślę, jak idzie robota. Ładowania nie było w tamtym roku. Tamten rok przejeździliśmy praktycznie bez ładowania tym bizonem. Nie używało się żadnych świateł, nic. A teraz <clears throat> i światło będą, sygnał dźwiękowy i ładowanie, prawda? No i o, i co najważniejsze, kogut z elektry. Zobaczcie. Zakłady ele elektromechaniczne Elektra. To jest prezencik od pana Michaela z U S A. Pozdrawiam pana Mike. <laughs> Pozdrawiam cię, Michael, serdecznie. Michael fajny człowiek. Możecie sobie zajrzeć u niego. On ma takiego bizona longa. Taki bizon w wersji na Amerykę szedł. Barwy ma takie niebieskie. Michael U S A, wejdźcie, zobaczcie. Pooglądajcie, tam też chłopak ciekawe rzeczy nagrywa. Za wielkiej wody. No, a tu idzie, tak jak mówię, robota. Nowa stacyjka. Tutaj sygnał dźwiękowy, bo wcześniej nie było, ale to sygnał niepotrzebny. Ale wiadomo, zawsze to jakiś tam będzie coś. I się tu zrobię jeszcze chyba taki guzik, bo to jest zegar od ładowania, prawda? On tak działa, nie działa. Tu się jeszcze kontroleczkę zrobi, czy... No i przez nią pójdzie wzbudzenie, wiadomo, nie? No. Tutaj gdzieś trzeba będzie kogucika umocować. To teraz nie wiem, czy nie dać mu jakiegoś podwyższenia. Weź no, Majka, się wypowiedz. Czy dać ten kogut tylko centralnie zamontować? Ja bym to jakiś kawałek profila dał jeszcze wyżej, żeby on troszkę był. I będzie łatwiej przewody, no bo... Tak, tak chyba się zrobi. Tu się da taki profil, załóżmy kwadracik, taki kwadraczek. I on na tym będzie kwadracie, ten kogut będzie wyżej trochę, nie? I będzie lepiej przewody tutaj puścić spodem, nie?
Mieliśmy z Gieńkiem zrobić plan też tutaj kabinę. Ta kabina nie musiałaby być wysoka, chociaż człowiek z metra cięta, ale co wysoki ten dach, no wysoki, nie za wysoki. Żeby tu wjechać, to ledwo, ledwo to zostaje pięć centymetrów, nie? Jakby to założyć kabinę taką polską, oryginalną, ona by była wyższa i ten kombajn już by tutaj nie wjechał. No i tak, kupić kabinę, trochę ją obniżyć, albo zrobić kabinę po swojemu i dałby wtedy klimatyzację. I by było. Jak na razie ten bizon dla nas jest wystarczający na tą powierzchnię, co się obrabia. Ktoś powie, że może dużo pali taki kombajn. Nie, powiem wam, że nie dużo. Nawet jeżdżąc wolniej, <clears throat> pszenica się kosi nim, to zazwyczaj to schodzi hektar godzinę czterdzieści. Ładnie muci wtedy, ładnie czyści kombajn. Lekko sobie pracuje, nie ma takiego zapotrzebowania na moc. Spala wtedy na hektar jakieś szesnaście do szesnastu litrów. Więcej nie pali. Skąd wiem? No sugerując się po tym, ile paliwa się wlewa i ile jest skoszonych hektarów, nie? Właśnie. Na przykład kosisz pięć hektarów, no to osiemdziesiąt litrów ropy się dolewa. Teraz będzie się lać ropę ze zbiornika. Ten zbiornik to jest głównie pod kombajn kupiony, żeby na paliwo, żeby podjechać kombajnem, napeł-, natankować, nie latać po tych już drabinkach i w ogóle. A teraz jest podłączony prostownik, bo ten akumulatory całe zimę stały. No były ładowane przed końcem. Przed końcem, co ja gadam? Jak przed wyciągnięciem, znaczy wyciągnięte zostały z bizona, zaniesione do ciemnego pomieszczenia, do piwnicy, no i były naładowane, nie? No i dzisiaj, wczoraj były założone i tego. I <laughs> kombajn został odjechany, zajechany w drugą stronę, żeby to było widno, jak się robi, bo tam z tamtej strony jest ciemno strasznie, tam się nie ma tam bramy. I tak to, pokrótce. Taki krótki filmik. Co, jak dwunastka, zaraz wam pokażę, dwunastka już jest założone. I tak miałem dzisiaj to trochę zrobić, trochę tu się siedziało. Także o tak to wygląda. No tak. Opony wąskie. W miarę jeszcze dobre. Jakby te opony były kiepskie, człowiek może by się pokusił o szersze, ale z drugiej strony tak, jakby były szersze, to znów tutaj by ciężko było wjechać. I tak zawsze coś. Tak samo jak Zetora. Do Zetora mieliśmy kupić opony tylne, takie jak w siedemdziesiąt dwa jedenaście, czyli szesnaście i dziewięć na dwadzieścia osiem. Czy tam jak to woli czterysta dwadzieścia na osiemdziesiąt na dwadzieścia osiem. Ale wtedy znów by ten Zetor tu nam nie wjechał. Chyba żeby powietrza spuszczał za każdym razem, bo się mieści na dosłownie centymetr, półtora cent-, no dwa centymetry jest teraz tam, chcąc wjechać, nie? A tak się wjeżdża na spokojnie.
No, tu jeszcze zobaczcie, jest zaczepiona jest przewracarką zgrabiarka taśmowa. Ona głównie służy do przewracania. Ze zwierząt, jakby ktoś pytał, jest jedna krówka. Także trzeba łąki pokosić. Większość łąk zostaje tylko skoszona. Które trawy lepsze się zabierze, tam niech dwa hektary powiedzmy. Ale jeszcze tylko aby skosić, no bo musi być łąka skoszona. Przynajmniej raz do roku, nie? No i tu Stasiek jutro pojedzie, to poprzewraca. I może będzie akcja zabierania, to coś się nakameruje. Dwunastką się pojedzie z dwiema przyczepami, dwie helki, dwunastka i Zetor będzie pracował. No, a tutaj już patrzcie, jest poskładane. Ten przewód tylko trzeba kupić, nie wiem, jakiś, jakiś on długi strasznie, tak. On tu był za duży założony i to wygina go i gnie go tam. To się kiedyś umyje. Ten ciągnik ogólnie będzie robiony remont w nim. Czego będzie? Ale już nie będzie się robić takiego remontu jak w osiemdziesiątce, znaczy takiego. Czyli tam dachu już nie będziemy, nie będziemy ingerowali w dach, dach zostanie taki jaki jest. No. Błotniki, no błotniki można by było wymienić. Aczkolwiek nie wiem. Plan jest taki, zrobić w nim szybko skrzynię biegów. Czyli tak jak w osiemdziesiątce było robione, ten sam komplet się kupi tutaj. Pewnie z Korulsa. Chyba tylko Korus to robi, chyba jeszcze ten Skropol, ale nie wiem. Z Korulsa tam było założone, niby się sprawdza. No jest ok. Także tu się zrobi szybko skrzynię. No wiadomo, jak się będzie robiło skrzynię, to trzeba będzie rozebrać tę skrzynię, wybebeszyć całą. No to tam pewnie i zaraz łożyska pójdą coś. I podejrzewam, że teraz trzeba i tak kupić te błotniki. Te błotniki to już takie troszkę słabszej jakości są. To nie są, a może oryginalne? Tak, to są oryginalne jeszcze, twarda, twarde są, tak wziąć w rękę. No ale, ale są już do wywalenia, patrząc, zobaczcie, tu jest pognite wszystko. Kabinę trzeba będzie wypiaskować, tak jak tam, pomalować. No i kolor mu, nie wiem, czy zostawić ten kolor, co ma, czy go na czerwono dygnąć. Zobaczymy, jak myślicie? O, tu jest zjedzone są błotniki, zobaczcie, tu już rdza tu. Tylko to może dziurę by zrobił na wylot już, o, tak samo tutaj. Także, jak będzie zdrowie, się będzie żyć, jak Bozia da zdrowie, to, to w zimie się go będzie tutaj dłubało przy nim. Tu już zatorek z kosiarką, już pierwsze pokosy poszły. Hektar łąki praktycznie jest wykoszony, może, no może nie cały. Tam będzie brakować kilka arów. Ale coś koło tego. Jakieś dziewięćdziesiąt pięć ary tam jest. Teraz aby słońca kilka dni i Kiedyś jak było słoneczne dni, to się tylko raz przewróciło, siano, sam, siano samo wyschło, bez, bez pracy praktycznie. Bo był kiedyś taki upalny rok. Było skoszone, poleżało z dwa dni w pokosie. Jak się to odwróciło, no to wiadomo, tam u dołu jeszcze było zielone. Góra już praktycznie tak strasznie prażyło wtedy słońce. <laughs> No i pojechało się raz, się odwróciło i w ciągu, nie wiem, sześciu dni już było wyschnięte to siano, doschło. Ale teraz nie, bo to popad... było skoszone, popadało wczoraj konkretnie. No i w piątek ma padać, czyli pojutrze, ale już to może będzie. Także tak to, proszę Państwa. A, i to jeszcze był robiony alternator, kurde bele, bo uzwojenie. <laughs> Było zwarcie, nie? Jak masz tam, jak tam są trzy, trzy te, te, trzy uzwojenia, czyli tam jak te gwiazdy, trzy zwoje, no to między, <clears throat> między zwojami wiadomo jest przejście i było przejście między zwojami a obudową. Gdzieś coś musiało być, skrzaczyć. No i ten stojan trzeba było kupić sam. Także tak to, proszę Państwa, wygląda. Dobra, no dzisiaj to jeszcze zamykać. Zobaczymy, jak to się ładuje. Jak to się naładowało. Znaczy zamykać, zamykać, zamykać. Ale jeszcze... O kurde. Wskazówka nie spada, czyli ten akumulator jest strasznie wyrąbany. Już się ładuje godzinę dwadzieścia sześć. Dobra, trzeba go dwie godziny podładować. Małym prądem go ładuję dlatego. A później na drugi przełożę. I o godzinie dwudziestej trzeciej trzeba będzie przyjść, wyłączyć. No i kłaść się spać. Że tak to... O, wygląda. To jeszcze silnik z bizona został, patrzcie, jak paliło te żaróweczki, o, ona już się fioletowa zrobiła. Czy widać? Czy nie widać? Patrzcie, jaka fioletowa żarówka. No. To jeszcze jest nakryty silnik z bizonka. To też go będzie w tym roku pewnie przy, przyhajcować, odpalić. Był kupiony tak, że był, ale odpalimy go dzisiaj, e, dzisiaj, w tym roku znaczy. Już będzie chwila przerwy, wytchnienia. <clears throat> Także, także pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i wszystkiego dobrego. Piątek jeszcze kilka dni niebawem. I weekend. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Dla wszystkich jeszcze powiem, Aby plon był z nami. W tym roku to chyba plonu nie będzie na rzepaku, co jak u was jest? U nas to chyba nie będzie tak. W tamtym roku było trzy trzysta średniej plon rzepaku. To na, na jednym polu było lepiej, na, na drugim gorzej. Na jednym to było nawet cztery i pół tony, tak jak patrząc. No niektóre jakieś takie słabsze pola, nie? Gdzieś tam coś tam w lesie, szczególnie między drzewami gdzieś zacienione. To tam gorzej było. A są takie pola, że drzewa są obok zaraz, nie? Także myślę, że w tym roku będzie gorzej ze, ze względu na te przymrozki. Rzepak nie mógł w ogóle wystartować cały czas. I to najgorzej, że było w lutym były takie ciepłe dni. On, on wtedy ruszył, nie? Ten rzepak. Zaczął rosnąć. Później go przyhamowało i tak kilka razy tak ciepło, zimno, ciepło, zimno. I on tak praktycznie to on by był bez jakiegoś antywylegacza. No. Bez skracania, tak, regulatora wzrostu, że tak powiem, no. Piękny księżyc widać tam. No, także do soboty się to może ogarnie, myślę. Hmm. I będzie elegancko. Trzymajcie się, cześć.